Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Szukam. Dobra, słuchajcie. Teraz musimy szukać Oli, bo ona wymyśliła, że będziemy musieli bawić się w chowanego. No to dobra, ja się zgodziłam. No i dobra, idziemy. Zobaczmy. Niestety ja teraz tracę taką czujność, bo ja muszę się jeszcze w telefon patrzeć, żeby to się nagrywało. Ale zobaczmy, czy jej nie ma tutaj. Nie ma jej. <laughs> Ale to głupie. Dobra, chodźmy zobaczyć gdzieś tam. Dobra, przez kamerkę będę sobie patrzeć. Gdzie ona może być? Może za którymś z drzew? Zobaczmy to. Dobra. Chodźmy dalej. Naprawdę, gdzie ona jest? <laughs> Bu! Nie ma jej. Kurde. Ej, ale gdzie ona się schowała tak naprawdę? No, gdzie? Ej, gdzie ona jest naprawdę? Ola, widzę cię! <laughs> Gdzie ona może być? <laughs> Gdzie ty była?
No ty nie potrafisz chowanego.
No bo ja muszę jeszcze w kamerę patrzeć.
Czemu?
Widzisz, to się nagrywa. Ja ci widziałam twoją czapeczkę tam, ale wydawałam, że cię nie widzę. <laughs> O Jezu. Co teraz się pobawimy?
Nie wiem, może chodźmy się chować.
Hmm?
Ja sobie.
No dobra. Ej, patrz, w ogóle widzisz? Śnieg zaczął padać znowu. Te małe drobinki. Dobra.